But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Mamy już, słuchajcie, wakacje i to jest mocno odczuwalne na parkingu w pracy, dlatego że jest zdecydowanie mniej samochodów. Już zresztą od jakiegoś czasu ja obserwuję tutaj, że staję coraz bliżej wyjścia, także super, bo tak normalnie to jestem gdzieś na szarym końcu. W każdym razie dzisiaj wstałam, poćwiczyłam, dzięki temu, że nie zawożę już dzieci na przystanek, to mam trochę więcej czasu rano. Jeszcze też nie robiłam kanapek mężowi do pracy, bo on tam mają dzisiaj jakieś tam coś, gdzie, nie wiem, jakiś poczęstunek, prosił, żeby mu dzisiaj niczego nie szykować, także miałam naprawdę dużo więcej czasu, mogłam sobie spokojnie poćwiczyć. Ja w ogóle, słuchajcie, wróciłam do ćwiczeń po bardzo długim czasie, bo no troszeczkę te moje problemy ze zdrowiem i tak dalej mnie przystopowały i generalnie nie powinnam jakoś specjalnie tutaj, wiecie, w tym temacie się rozwijać, bo niebawem pewnie pójdę do szpitala, ale w sumie to jeszcze nie wiadomo co i jak, także na razie stwierdziłam, że ćwiczę, bo urlop już tuż, tuż, został no troszkę ponad miesiąc, także to najwyższa pora, żeby się za siebie zabrać, wrócić do swoich dobrych, zdrowych nawyków. Myślałam, że przez to, że ćwiczę, troszeczkę będę dzisiaj spóźniona, ale nie, mam całkiem dobry czas, dlatego że pojechałam dzisiaj taką fajniejszą, krótszą drogą, przez to, że właśnie nie odwoziłam dzieci, to mogłam pojechać trochę inaczej. W ogóle miałam bardzo dużo szczęścia, bo nie stałam dzisiaj na szlabanie, to znaczy stałam, ale na chwilę. Stanęłam, byłam całkiem blisko, otworzył się, przejechałam. Także słuchajcie, wszystko mi dzisiaj sprzyja. Sprzyja mi wszystko oprócz pogody, bo oczywiście klasyka, jak to zwykle bywa, zaczynają się wakacje, pogoda się kończy. Także dzisiaj jest już ochłodzenie, jest pochmurno, nie ma słońca.
Ale w sumie zapowiadają, że będzie gdzieś około 22, no max 3 stopni, także ja się dzisiaj troszeczkę tak cieplej ubrałam, założyłam spodnie, założyłam tą koszulę z Zary, ja ją Wam pokazywałam w takim wydaniu oliwkowym, tamta też mi się super sprawdza, ale stwierdziłam, że zamówię sobie jeszcze taką kobaltową, bo ten kolor jakoś, nie wiem, w tym sezonie za mną chodzi, także tak. Dobra, włosy przyklap, no bo niestety, <laughs> znaczy niestety, no na moje własne życzenie zrobiłam sobie keratynę, więc póki one się nie odbiją, no to takie będą, no ale trudno, trzeba się jakoś przyzwyczaić i przetrwać ten okres. Ważne, żeby na urlop były już super, a jest taka szansa, że właśnie już na urlop odrosną, bo one tak potrzebują tak 3-4 tygodni, żeby się tutaj ładnie odbijały od nasady, a na dole były ładne, wyprostowane i przede wszystkim bezproblemowe, żeby mogła je tylko umyć, wysuszyć i tyle. Także dobra, ja już nie przedłużam. Zapraszam Was na oglądanie dzisiejszego vloga i zaczynamy! Ja już jestem po pracy. Dzisiejsze popołudnie miało wyglądać zupełnie inaczej, bo miałam pojechać najpierw do MediaMarkt, później miałam zrobić zakupy w Lidlu i wskoczyć jeszcze po drodze do banku, a następnie pojechać na zabieg Icoone. I już, słuchajcie, w drodze właśnie do Media zorientowałam się, że nie mam stroju na Icoona. No a żeby pojechać po strój, no to musiałam wrócić się do domu, z domu z powrotem, wiecie, przez przejazd, na przejeździe się stoi, więc stwierdziłam, że z czegoś muszę zrezygnować, bo po prostu nie zdążę tego wszystkiego zrealizować, więc zrezygnowałam z banku, niestety, bo ta sprawa była, właściwie jest dla mnie bardzo ważna, więc muszę pojechać jutro. W każdym razie obróciłam, już jestem właśnie pod gabinetem, gdzie mam wykonywane zabiegi. Dzisiaj mam już ostatni zabieg i wracam do domu. W każdym razie jeszcze chciałam Wam pokazać, co kupiłam, bo kupiłam w MediaMarkt w końcu depilator IPL Brauna. Zdecydowałam się właśnie na taki Skin Eye Expert. Najnowszy model, mam nadzieję, że będzie dobry. Rozpakuję go w domu, pokażę Wam. No i nie wiem, dzisiaj to chyba nie będę robić testu, bo chyba nie zdążę, dlatego że w sumie jest tak pochmurno w miarę, ale jakoś, nie wiem, nie zapowiadali dzisiaj deszczu, więc prawdopodobnie będę musiała znowu spędzić godzinę na podlewaniu ogródka. Ale jeżeli zdarzyłby się jakiś cud i jednak deszcz by spadł, no to zaoszczędzę tą godzinę, to wtedy możemy zrobić sobie test tego depilatora. Jestem strasznie ciekawa, bo wiecie, no już urlop niedługo, Także chciałabym, żeby jakieś chociaż minimalne efekty do urlopu były. Wiem, że to jeszcze potrzeba czasu, natomiast no, żeby chociaż troszeczkę się coś tam wydarzyło. Dobra, ja już teraz, słuchajcie, jadę, znaczy w sensie idę na ten zabieg i odzywam się do Was później. Witajcie kolejnego dnia. Widzę, słuchajcie, tutaj w kamerze, że mam takie jaśniejsze tutaj. To absolutnie nie osiwiałam, tylko wczoraj wieczorem psiknęłam sobie trochę włosy szamponem takim, wiecie, odświeżającym, suchym szamponem. O, brakowało mi tego określenia. Nie, dlatego, że miałam włosy po umyciu, natomiast ja je teraz chcę troszeczkę odbijać od nasady, bo po tej keratynie one są takie mocno przyklapnięte, ja Wam cały czas o tym mówię, ale no po prostu tak jest, że ja cały czas próbuję je troszeczkę unieść. To jest okres przejściowy, no ale niestety trzeba to jakoś przetrwać, więc kupiłam właśnie sobie szampon, bo już też nie miałam, mi się skończył. Kupiłam taką wersję Rose coś tam. Nie jest jakaś super, bo ta róża jest taka troszkę dusząca, ale generalnie mam wrażenie, że te suche szampony, one mają takie trochę duszące właśnie zapachy, ale wydaje mi się, że ten oryginalny, że podobał mi się bardziej, że on był taki bardziej odświeżający, ale nie o tym, słuchajcie. Chciałam Wam powiedzieć, wczoraj jadę sobie z córką tak spokojnie, wiecie, rozmawiamy, fajnie, fajnie, jechałyśmy do banku, bo tak jak Wam mówiłam, miałam sprawę do załatwienia. I nagle ku mojemu zdziwieniu na ulicę taką fajną, szeroką, trzypasmową, wiecie, mało ruchu, wychodzi pan policjant, którego wcześniej nie widziałam, macha mi tym swoim lizakiem. No to już wiedziałam, o co chodzi, wiedziałam, że się zapewne rozpędziłam, tam było ograniczenie do 50, no i okazało się, że przekroczyłam o 19. Co prawda pan policjant trochę się mieszał w zeznaniach, bo najpierw powiedział, że 16, później 19. Niemniej jednak dostałam, słuchajcie, mandat. Pierwszy mandat w moim życiu, 200 zł, punkty karne 3. Pierwsze właśnie też w mojej takiej karierze kierowcy. Dzisiaj jeszcze od rana jakoś tak jestem nierozgadana i trochę słów mi brakuje. Także tak, słuchajcie, pierwsze koty za płoty. Nie zestresowałam się jakoś bardzo. Myślałam, że wiecie, w takiej sytuacji, bo czasami sobie oczywiście człowiek wyobraża tak różne sytuacje, no i się zastanawiałam, jak mnie złapie policja. Ja kiedyś, co prawda, miałam taką sytuację już 2 razy, że dmuchałam, ale to było tak, że po prostu policja stała i wszystkich kierowców, którzy przejeżdżali, zatrzymywali i trzeba było otworzyć szybkę, dmuchnąć i jak było wszystko ok, no to dalej, dalej, dalej. Także Taką sytuację miałam, natomiast no nigdy, nigdy nie przekroczyłam prędkości, znaczy w sensie nie to, że nie przekroczyłam prędkości, tylko nigdy nie zostałam na tym zatrzymana i złapana na gorącym uczynku, no i nigdy też na jakimś tam innym przekroczeniu, nie wiem, linii czy coś tam. Dajcie znać, jak to u Was wygląda, czy często łapiecie te mandaty, czy macie już w ogóle jakieś mandaty, jestem bardzo ciekawa, jak to u Was wygląda, natomiast u mnie to właśnie wyglądało tak. Dobra, dzisiaj słuchajcie, nie wiem jak to będzie z nagrywaniem. Zaraz postaram się Wam pokazać ten depilator, który kupiłam, ale no zobaczę, dlatego że przyjdzie niebawem, no ma przyjść stolarz tutaj robić kolejne rzeczy. Miał być właśnie od rana, no więc zobaczymy jak to będzie, czy przyjdzie, czy będę mogła, nie, bo wiecie, przy nim to za bardzo nie będę mogła nagrywać, natomiast on ostatnio przychodzi praktycznie codziennie, dlatego że wybiera się na urlop, więc chce jak najwięcej skończyć i tak wszystkiego nie skończy, niestety, bo jeszcze czekamy na fronty na górze w szafach, znaczy są u mnie już w sypialni, u moich dziewczyn jeszcze nie, ale to trochę potrwa, bo one tam są takie troszeczkę bardziej skomplikowane i on tam kilka etapów one muszą przejść, teraz będą jechały na lakiernię, później jeszcze będą lustra, no nieważne, w każdym razie na razie jeszcze nie, na to będziemy czekać, natomiast bierze się za biuro, tam już będzie stawiał nam dzisiaj biurko. Mam nadzieję, że może też jakieś tam inne rzeczy, no zobaczymy. W każdym razie nie wiem jak to będzie z nagrywaniem, ale jak mi się uda, to pokażę Wam. Zobaczymy, zresztą sama też zobaczę, bo jestem bardzo ciekawa tego Brauna, ten mój nowy depilator. Rozpakujemy ten depilator Brauna. Dlaczego, słuchajcie, ja się w ogóle zdecydowałam na ten, bo mówiłam Wam w którymś tam z ostatnich vlogów, że zastanawiam się pomiędzy Lumeą Philipsa, a właśnie tym Braunem i finał finałów zdecydowałam się właśnie na ten. Czy tak patrzę, bo nie chcę tego pudełka tak bardzo, bardzo uszkodzić. W każdym razie zdecydowałam się na ten, dlatego że po prostu wydał mi się poręczniejszy. Ja brałam jeden i drugi do ręki i tamten jest troszkę taki jak suszarka i wydawał mi się ciężkawy. Natomiast ten wydał mi się poręczniejszy. Poza tym on to jest taki no, dosyć chyba najnowszy model, więc stwierdziłam, że skoro najnowszy, to pewnie ma tam najwięcej, wiecie, tych bajerów. On ma w sumie tam chyba 10 różnych prędkości, dopasowuje się do typów skóry, ma różne też nasadki, co prawda tamten też miał jakieś tam różne nasadki, ale ten jeszcze miał taką fajną kosmetyczkę.
O właśnie, ja jej nie widziałam na żywo, natomiast widziałam ją w internecie i ona mi się spodobała i wydała mi się taka fajna właśnie na podróże. Jeżeli ja bym chciała zabrać ten depilator, no to jest wszystko tak fajnie spakowane. Nie wiem, jak tam było z tamtym, natomiast to przyciągnęło właśnie moją uwagę i podobał mi się. Podobał mi się w ogóle ten depilator. On jest po prostu bardzo, bardzo ładny. Uważam, taka naprawdę, wiecie, estetyczne to opakowanie, biało-różowe, takie rose gold. On jest zasilany prądem, tutaj trzeba go po prostu podłączyć. Ma zasilanie sieciowe i ma mieć trzy nakładki. Jedna ma być do całego ciała, znaczy w sensie do nóg, druga do bikini, a jeszcze trzecia do jakaś taka precyzyjna. Ta co do bikini to jeszcze jest do pach, a jeszcze ma być jakaś taka precyzyjna do twarzy. Nie wiem, która jest która, to wszystko, słuchajcie, sobie z czasem obczaję. W sumie to te dwie wyglądają... Aha, ta ma tutaj węższe, a tutaj ma szersze, czyli ta pewnie jest taka precyzyjna, nie wiem, jak ktoś tam chce sobie likwidować jakiś wąsik, czy jakieś takie właśnie trudno dostępne miejsca. Ta jest pewnie właśnie do pach i do bikini, natomiast ta, która jest tutaj założona, domyślam się, że ona jest do całego ciała. Tutaj jeszcze ma maszynkę do golenia, no tak, mówili. Dlatego, że słuchajcie, trzeba oczywiście tą depilację przeprowadzać na wydepilowanym, takim ogolonym, gołym ciele, bez owłosienia. Nie wiem, czy to się u mnie sprawdzi, dlatego że z tego, co czytałam i w ogóle słuchałam takich filmików na YouTubie, no to ten laser świetlny, laser, no to jest ta stróżka światła, nie znam się na tym, ona reaguje na kontrast, czyli na przykład jasna skóra, ciemny włos, tak? Na jasne włosy nie za bardzo. Moje włosy są raczej chyba jasne, chociaż powiem szczerze, że ja ich bardzo dawno nie widziałam, dlatego że ja je od lat już praktycznie cały czas depiluję. Ja codziennie sobie nogi przejeżdżam maszynką, więc ja swoich włosów po prostu nie widzę. No ale nic, zobaczymy, może zadziała, przynajmniej jeżeli będzie taki efekt, że te włosy będą osłabione, będą wolniej odrastały, to ja już będę zadowolona. Bo wiecie, jak się gdzieś wyjeżdża na urlop czy coś, ja nawet mam tak, że nawet jak mam ogolone nogi, a mam jakąś taką gęsią skórkę, to ja już czuję, że tam, wiecie, jest tam coś nie tak, a ja tego bardzo nie lubię. Więc no, chociaż na takim właśnie osłabieniu tych włosków mi zależy. No nic, zobaczę, podłączę, poczytam w ogóle instrukcję, jak to trzeba, słuchajcie, włączyć, jak tego należy używać. I może wieczorem sobie zrobimy jakiś test. Tutaj dostałam dwie książeczki.
Czy tu jest po polsku? Tak, jest. Instrukcja na temat gwarancji serwisu, części zapasowych oraz dodatkowe informacje o produkcie można znaleźć na stronie. Aha. No dobra, tutaj też jest jakaś chyba aplikacja, że to się, wiecie, prowadzi nas krok po kroku i też jakoś tam śledzi te postępy w depilacji. W ogóle tą depilację należy przeprowadzać raz na tydzień. Więc będę teraz starała się być systematyczna i rzeczywiście raz w tygodniu sobie taką depilację do urlopu przeprowadzić i myślę, że gdzieś tak właśnie przed urlopem dam Wam znać, bo to powinno być tak, myślę, że około 5 zabiegów. Nie wiem, nie liczyłam tego dokładnie, natomiast tak mi się teraz wydaje, że powinno być około 5 zabiegów, więc zobaczymy, czy będą w ogóle jakieś efekty. Moja złość, słuchajcie, sięga zenitu. Podjechałam teraz pod paczkomat, bo miałam odebrać córki paczkę i miałam wysłać swoją, odesłać tą sukienkę do Laurelli i słuchajcie, zapomniałam jej wziąć z domu, a ona, powrót do domu to wiecie, ja mam bardzo blisko, bo to jest dosłownie 5 minut, ale przejazd może być zamknięty w jedną albo w drugą stronę, więc nie mogę ryzykować, bo jadę do lekarza teraz, także no niestety nie wyślę jej dzisiaj. Fakt, że jeszcze mam 2 dni w sumie, muszę ją odesłać do piątku, no ale miałabym po pierwsze to z głowy, nie musiałabym o tym myśleć, nie musiałabym specjalnie po to przyjeżdżać, a to już nie pierwszy raz, bo wczoraj też już miałam odesłać, a też zapomniałam, także to jest po prostu, nie wiem, chyba zostanę z tą sukienką <laughs> i nie uda mi się, no, czy nie, no mam nadzieję, że mi się uda ją odesłać, bo w sumie też mi żeście doradzały w vlogu, że pod moim vlogiem w komentarzach, że lepiej, żeby ją odesłać, bo rzeczywiście ona jest mało praktyczna, za bardzo taka intensywna, że może się szybko znudzić. Poza tym, że jest dosyć rzeczywiście ciężka, bo tego materiału jest tam dosyć dużo, więc tak ona się tak w sumie nie nadaje ani na ciepło, ani na zimno, tak w sumie no nie wiadomo kiedy. Także nie, rzeczywiście ją odeślę, no ale nie dzisiaj. Coś dzisiaj chyba nie jest mój dzień, bo nagadałam się do Was, nagadałam i okazało się, że nie włączyłam kamery i nic się nie nagrało, więc <laughs> muszę Muszę jeszcze raz. Podjechałam teraz już pod szpital. Jestem znacznie wcześniej, dlatego że znacznie wcześniej też wyjechałam, bo u mnie z tym przejazdem nigdy nic nie wiadomo. Ale bardzo dobrze, bo słuchajcie, korki na mieście są straszne. Ja nie wiem, co się dzieje. Przecież wszyscy powinni już powyjeżdżać. Sezon ogórkowy, wakacje się zaczęły, rok szkolny się skończył. Co ci ludzie tutaj robią na tych ulicach, to ja nie wiem. To fakt, że są godziny szczytu, więc no można było się tego spodziewać, ale ja nie wiem, co się dzieje normalnie tutaj. Ja rzadko jeżdżę tak przez centrum, więc nie mam jakiegoś takiego doświadczenia. W każdym razie no, umęczyłam się potwornie. Jeszcze jest w ogóle bardzo gorąco. Auto mi pokazuje 33 stopnie, więc naprawdę jest upał. Dobrze, że mam klimatyzację i to taką, która naprawdę prężnie działa. Stanęłam zresztą, widzicie, w cieniu, więc auto mi się nie nagrzeje. Ale chciałam Wam tak powiedzieć odnośnie tej sukienki, którą mam na sobie, bo jak widzicie, jest to ta sukienka z holu, który Wam pokazywałam, z holu z Reserved. Zostawiłam właśnie tą. Mówię Wam to dlatego, że czasami się pytacie, ciekawe, znaczy w komentarzach piszecie, ciekawe, na co się zdecydowałaś, co tam zostawiłaś, no więc mówię. Więc zostawiłam właśnie tą i zostawiłam tą taką typowo letnią na ramionczka, dlatego że no po prostu tak, po pierwsze ten kolor kobalt bardzo mi w tym sezonie wjechał, nie wiem, podoba mi się sobie w tym kolorze i w ogóle generalnie ten kolor jakoś, być może też dlatego, że ten kolor jest totalnie inny od tego, co ja do tej pory nosiłam, a ja jakoś tak mam ochotę na zmianę. Nie wiem, jakoś tak mnie, wiecie, nosiło, żeby coś zmienić, żeby, bo ja zawsze te beże, te khaki, takie zielenie, takie spokojne wszystko, biel, czerń. I to już się zrobiło takie nudne nawet dla mnie, więc stwierdziłam, że dobra, w tym sezonie bardziej stawiam na kolor i jakoś ten kobalt, ja nie wiem, czy on jest teraz modny, czy nie, w każdym razie widzę, że on się pojawia w różnych tam propozycjach, więc właśnie zostawiłam. I ta sukienka jest z wiskozy, ona jest taka przewiewna, bardzo fajna, no trochę się gniecie, jak to wiskoza, wiadomo, ale też nie przesadzałabym, bo nie wszystko musi być takie pod linijkę wyprasowane jak listek. Ja myślę, że to już nie te czasy, że tak nikt na to bardzo nie zwraca uwagi, więc ja też zacznę już przymykać na to oko. Jedyne, co bym się tutaj przyczepiła, to troszkę te rękawki, bo ta gumka, no ona się troszeczkę podciąga. Odrobinkę tutaj ją czuję, wiadomo, ale no przez to, że te bufki są, to ona też tak ładnie buduje sylwetkę, bo troszeczkę poszerza ramiona, a jest ładnie tutaj zwężana w talii, więc naprawdę jest bardzo taka kobieca, efektowna. Strasznie dobrze się w niej czuję. Tej drugiej jeszcze nie miałam okazji nosić, no bo to jest taka bardziej już no, na urlop chyba. Nie wiem, czy po mieście. No po mieście na pewno też na jakieś upały, no ale na pewno nie do lekarza, więc tej drugiej jeszcze nie zakładam, ale z tej jestem bardzo zadowolona i Wam polecam. I jeszcze miałam Wam powiedzieć odnośnie Tego, co przed chwilą słyszałam, bo miałam puszczone radio i leciała piosenka Sylwii Grzeszczak, taki najnowszy jej przebój Och i Ach. I powiem Wam, że naprawdę bardzo mi się ta piosenka podoba i mam wrażenie, że to będzie sezon, <laughs> Boże, hit tegorocznego sezonu, tego lata, bo naprawdę jest super, bardzo fajnie tak wpada w ucho i mam wrażenie, że w ogóle ostatnio Sylwia naprawdę ma takie udane te propozycje, bo ta piosenka Motyle też jest super i o dziwo te wszystkie teksty pisze jej Liber, czyli jej były mąż, więc to jest taki przykład, że można się rozstać w zgodzie, że można nie prać tych brudów tak publicznie, gdzieś tam w mediach, w social mediach i tak dalej, że da się i fajnie by było, żeby wszyscy brali z nich przykład. Oczywiście wiadomo, no nie wiemy, czy tak będzie zawsze, czy to coś tam się u nich nie pozmienia, ale przynajmniej na razie wygląda to wszystko dobrze, że rozstali się po przyjacielsku, że się dogadali i że robią to wszystko tak ze smakiem, z klasą, nadal współpracują, mają oczywiście dziecko, więc to też, wiecie, no fajnie, fajnie dla tego dziecka, bo chyba najgorsze jest dla dzieci, jeżeli widzą tą walkę rodziców i zwłaszcza, że to są osoby publiczne, więc to jeszcze by się odbywało w mediach, więc naprawdę dobrze by było, żeby inni też brali z nich przykład, bo to naprawdę jest no, godne podziwu i naśladowania. Dobra, ja zmykam do lekarza, dlatego że dzisiaj mają być wyniki mojej biopsji. Co prawda ja no nie dlatego robiłam te badania, że tam, wiecie, były jakieś podejrzenia, tylko dlatego, że to jest standardowa procedura przed operacją. A ponieważ operacja no, musi być wykonana, to, no, to te badania też musiały być zrobione, więc dzisiaj właśnie odbieram. Będę rozmawiała też z lekarzem. Mam nadzieję, że się dowiem, co dalej, kiedy ta operacja, bo niedługo jest mój urlop. Chciałabym to jeszcze załatwić przed urlopem, ale też nie wiem, jak długo będzie trwała ta rekonwalescencja, czy ja zdążę się, wiecie, zregenerować i wylecieć, czy po prostu lepiej to przełożyć i zrobić na spokojnie we wrześniu. No nic nie wiem, nie wiem, jak to będzie wyglądało, nie wiem też, jak są miejsca w szpitalu, nie wiem, jak mój lekarz z urlopem, no generalnie nic nie wiem, także fajnie, bo się może dowiem. Także lecę, a jak się dowiem, to Wam powiem. <laughs> Także lecę, lecę się dowiedzieć.
Wróciłam już do domu, ale powiem Wam, że powrót był jeszcze gorszy niż ta droga w tamtą stronę. Stałam w takim gigantycznym korku, że po prostu nie wierzyłam. Myślałam, że jest jakiś wypadek. Okazało się, że nie. Widocznie po prostu w tamtym miejscu. W tych godzinach takich szczytu tak jest. No nic, ale już jestem. Podłączyłam teraz tuje, bo one się tak muszą podlewać ze 20 minut. No i one się podlewają na całe szczęście same, także super, są w cieniu, więc to słońce, które jeszcze jest, to im absolutnie nie szkodzi. No a później co? Później łapię się za węża i czeka mnie podlewanie. Miałam dzisiaj zrobić próbę tej depilacji, ale chyba już nie dam rady, bo po pierwsze jestem zmęczona, po drugie muszę sobie w głowie poukładać te wszystkie informacje, które otrzymałam od lekarza. Okazało się, że na operację pójdę dopiero po urlopie. Z jednej strony to, znaczy nie wiem, czy to dobrze, czy nie. No chciałabym teraz już i do urlopu się jakoś tam, wiecie, wylizać z tego, no ale terminy są jakie są, więc w sumie no może też i dobrze, nie wiem. No nie wiem, jest jak jest, nie będę tego jakoś oceniać. W każdym razie muszę sobie to wszystko w głowie poukładać. I co? I muszę umyć głowę, dlatego że jutro idę do pracy, do biura. I tyle. I już chyba na nic innego nie starczy mi czasu. Mam trochę prasowania, ale myślę, że już dzisiaj raczej nie zdążę. Powinnam też obrabiać filmy, bo już mi się sporo nagromadziło, ale chętnie bym to nawet zrobiła, wiecie, bo ja bardzo lubię i to by mnie tak zrelaksowało, ale obawiam się, że już nie będzie czasu i po prostu będę musiała pójść spać. Ja też nie chcę siedzieć jakoś do nocy, bo jutro muszę wcześniej wstać. Myślę, że tak gdzieś nawet chyba przed 5:00, no więc wypadałoby się o 22:00 położyć. Także dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobał. O, jeżeli tak, oczywiście bardzo proszę o kciuki w górę. Będzie mi bardzo miło. Komentarze, ja na każdy komentarz Wam odpowiadam. Bardzo lubię ten kontakt z Wami. Ja Was wszystkie dziewczyny, no i chłopaki, jeżeli tacy <laughs> tutaj są, ja wszystkie te niki poznaję, zwłaszcza te osoby, które piszą do mnie tak systematycznie. Ja już wiem, ja czasami nawet czekam, ja widzę, że o, ta i ta jeszcze się nie odezwała, a wiem, że zawsze na przykład mnie pozdrawia, czy tam coś przesyła pod filmem, to wiecie, nawet jak kogoś zabraknie, to ja czasami też się martwię, jeżeli kogoś dłuższy czas nie ma, to wszystko działa w dwie strony i tak jak wy czasami się martwicie, że jakaś osoba, którą obserwujecie, nie nagrywa, to martwicie się, co się stało i tak dalej, to dokładnie tak samo to działa w drugą stronę. Ja was doskonale rozpoznaję.
Kojarzę i też jakby co <laughs> to się martwię i traktuję Was jako takich moich przyjaciół internetowych. Nie znamy się, ale gdzieś tam ten kontakt jest. Także tak, także zachęcam do pozostawienia po sobie jakiegoś śladu. Będzie mi bardzo miło. Na dzisiaj kończę i do zobaczenia w kolejnych moich filmikach. Pa!